Odnośnie przyjmowania insuliny. Bardzo dużo osób się boi wstrzykiwać sobie insulinę, bardzo dużo osób na początku choroby e, boi się igieł, ma wstręt, lęk przed podawaniem sobie insuliny, uważa, że świat się zawalił, bo e, trzeba sobie wstrzykiwać insulinę. E, na ten temat też no, temu poświęciłem rozdział w jedny, jeden rozdział w mojej książce. E, I też doktor Bernstein w swojej książce non-stop to jakby powtarza, też w teleseminariach na ten temat sporo było mówione. Mianowicie bardziej, znaczy trzeba jakby perspektywę pewną przedstawić, żeby człowiek miał świadomość tego, z czym się wiąże nieprzyjmowanie insuliny w sytuacji, kiedy ona jest niezbędna. Bo jeżeli pomimo interwencji żywieniowych i pewnych zmian nie jesteście w stanie osiągnąć normoglikemii rozumianej jako według Bernsteina cukry między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć, to w ten czas, jakby to powiedzieć, no insulinoterapia jest waszym ratunkiem, ponieważ o, zmachałem się trochę, ponieważ jesteście w stanie uchronić siebie przed powikłaniami cukrzycowymi. Nikt wam nie jest w stanie zagwarantować, że wasz organizm jest takim genetycznym strzałem w dziesiątkę, że pomimo katowania swojego organizmu przez przewlekłe przecukrzenia, czyli cukry wysoko w kosmos, powyżej tego, co normalny człowiek osiąga, typu tam, nie wiem, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście wzwyż, to nikt wam nie zagwarantuje, że nie dorobicie się powikłań. Jeżeli sobie spojrzycie na każdą jedną książkę o cukrzycy, jeżeli sobie spojrzycie na zalecenia Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, no to tam jest, tam są wyszczególnione te najbardziej powszechne powikłania cukrzycowe. I w tych książkach tak samo. I to nie jest zrobione dlatego, że warto to wiedzieć, tylko to jest zrobione dlatego, że po prostu tak jest, że macie to jak w banku, że jeżeli nie będziecie pilnować cukrów, nie będziecie mieli zdrowych cukrów, to któreś z tych powikłań, albo i więcej niż jedno, na pewno wystąpi. To macie pewne jak w banku. Także trzeba się po prostu zastanowić nad tym, co jest dla Was korzystniejsze. Czy lepiej jest e, nie akceptować tego faktu, że jest się chorym i że żeby żyć w zdrowiu trzeba przyjmować jakieś tam leki łącznie z insuliną, czy, czy lepiej jest po prostu nie akceptować tej choroby, bać się tej choroby, żyć tak, jakby się tej choroby nie miało i za lat, i za lat pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia cierpieć z tego powodu, że się nie zrobiło wszystkiego w swojej mocy, żeby się od tych powikłań, czyli tego cierpienia ustrzec czy uwolnić. O ile protokół Bernsteina mówi, jakby sam Bernstein mówił wyraźnie, że zresztą na swoim przykładzie również, można wiele powikłań wycofać. E, o tyle czasami to wszystko zachodzi już zbyt daleko i nic się z tym fantem nie da zrobić. Ale tak czy inaczej, e, jedyny sposób, który doktor Bernstein zaleca i który po prostu działa, dlatego że to po prostu jak się nawet po, posłucha ludzi, którzy przeszli tą drogę, tak jak Bernstein, no po prostu tak jest. Okazuje się, że e, przywrócenie normoglikemii, tak, powoduje to, że organizm się sam regeneruje, ale to wymaga czasu, to wymaga wysiłku, to wymaga po prostu często, gęsto nawet lat tych wysiłków, żeby takie powikłania cofnąć, o ile to już wszystko nie zaszło zbyt daleko. Także ani cukrzyca nie jest końcem świata, bo to wiadomo, jest jakiś tam handicap, ale to nie jest też tak, że nie można wieść w miarę zdrowego, normalnego życia. E, Tyle tylko, że no to na początku jest na pewno cios dla wszystkich. Ale insulina w tym wszystkim potrafi być zbawieniem i lekarstwem, a nie gwoździem do trumny. Takim gwoździem do trumny moim zdaniem jest brak akceptacji choroby. I niektórzy sobie z tym radzą prawie od razu, a nigdy, a niektórzy nigdy sobie z tym nie radzą i umierają, i umierają, czy tam żyją w bardzo dużym cierpieniu spowodowanym powikłaniami. E, dobra, na tym skończę. Także trzymajcie się, sprawdzajcie, co tam ciekawego na grupie się dzieje. Linki dam niżej. No i co? Pozdrawiam serdecznie. Na razie, hej.